W meczu z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Dośrodkowanie na 7. metr i piłkę łapie Mateusz Kos na taką centrę. Nocoń, dobra wrzutka, pierwszy strzał. Sytuację sam na sam z Pietrzkiewiczem. Ta piłka mu jednak odskoczyła. Rusza w odwecie Sandecja. Strzał, ale też nie miał prawa zaskoczyć Mateusza Kosa. Zobaczymy, 37. minuta nad bramką. To mogła być najlepsza sytuacja w tym meczu, najgroźniejsza teoretycznie. Kolejna szansa, może teraz! I dobitka, nie ma bramki. Wreszcie, wreszcie coś się zaczęło dziać. Pietrzkiewicz, dobra interwencja. Sandecja rusza ze swoją akcją. No bok, nie obok, a w zasadzie zblokowane to uderzenie. Wreszcie, wreszcie coś się zaczyna się dziać. Oby tak już to zostało, oby to tempo meczu było żywe, tak żywe w kolejnych minutach. Piłka w polu karnym. Jeszcze próba. No, trzeba docenić chęć uderzenia przewrotką Zjawińskiego. Z wykonaniem troszeczkę gorzej. Majsa Fol, mięciutka wrzutka w pole karne. Jeszcze jedna szansa, broni Mateusz Kos. 40. minuta, 41. minuta, dośrodkowanie, znowu kolejny strzał. Ale po raz kolejny w środek bramki. Szymański na prawą stronę. Trochę szczęśliwie, ale przy piłce nadal Częstochowianie. Będzie wrzutka w pole karne. Mas! Obok bramki kolejny strzał głową. Bardziej zaryzykuje, aby pokusić się po prostu o zwycięstwo w tym meczu. Piotr Nocoń. Dośrodkowanie na bliższy słupek i słupek! Ależ było niebezpiecznie, ależ było groźnie. Przyczyniając się chociażby do awansu z trzeciej do drugiej ligi, będąc czołowym napastnikiem Skry. Skra dzisiaj bez Nowaka, ale z innymi piłkarzami. Strzał z dystansu, broni Pietrzkiewicz. No a teraz do końca tego sezonu będzie grał w Sandecji Nowy Sącz. W poprzedniej kolejce dublet z GKS-em Tychy, aczkolwiek ten dublet nie dał Sandecji nawet remisu. Majsa Fol obok bramki rozpocznie Mateusz Kos. W sumie pokazał 14 żółtych kartek. Dośrodkowanie, wybija piłkę Mesjasz, Majsa Fol zblokowany przez Masa, jeszcze próba! Strzał nad bramką, a uderzał Rudol.
Ładnie Majsa Fall teraz na prawą stronę, troszeczkę więcej miejsca mają piłkarze Sandecji, może coś z tego wyniknie. Ładnie, ładnie to wygląda, dośrodkowanie! Jeszcze piłka w polu karnym. O, tutaj jakby się nie porozumieli zawodnicy obu drużyn. Właśnie Szczepanek, o którym przed chwilą mówiłem. Wrzutka w pole karne i chyba od bramki rozpocznie Mateusz Kos. Będzie piłka dochodząca. Sześciu piłkarzy Sandecji w polu karnym. Dośrodkowanie! Mesjasz chyba wybijał piłkę. On jest królem w powietrzu. On najczęściej zgarnia te futbolówki. Bardzo dobrze radzi sobie dzisiaj na środku obrony. On czyści te piłki, on wszystko wyjaśnia. Szansa! Jest Szczepanek, jest już piłka w polu karnym. Szczepanek, wycofanie! Oj, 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 oj. No i tak, proszę Państwa, tak to wygląda właśnie. Adam Olejnik w pierwszej połowie i tak to tutaj nikogo nie wpuszcza. Jakub Dziółka na murawę. Zjawiński upadł w polu karnym, ale wydaje się, że sędzia podjął słuszną decyzję, nie dyktując rzutu karnego. Mamy VAR. No proszę, czyżby to dotyczyło tej sytuacji ze Zjawińskim w polu karnym? Metr, jakby był pewny, że sędzia podyktuje rzut karny. Mamy wideoweryfikację. My też możemy sobie zobaczyć powtórkę. No, było kopnięcie. Widać było, że Mesjasz... Na pewno był kontakt. Jak to zinterpretuje arbiter? Kibice Sandecji na pewno są przekonani, że faul był. A co Łukasz Karski podejmie? Nie ma rzutu karnego. Składa się na to, że powinniśmy grać co najmniej te o 180 sekund dłużej. Szansa dla Skry, piłka w polu karnym. Mas wykłada piłkę. Jeszcze szansa! Ależ to była okazja! Łapie się za głowę Piotr Nocoń. Zanosi się na trzeci z rzędu mecz w tym roku kalendarzowym Sandecji bez zwycięstwa, a w sumie siódmy z rzędu ligowy bez zwycięstwa, bo przecież jeszcze, uwaga, szansa Zjawiński, Mesjasz, no on dzisiaj jest jak profesor. Absolutnie w ostatniej chwili zabrał piłkę Zjawińskiemu.